Dzisiaj dzień przywitał mrzawką. Jest dosyć ciepło, bo jest 16 stopni, ale w nocy zaczęło padać i mrzawka praktycznie jest cały czas od rana. Także troszeczkę zatrzymała mnie w domu, ale mam nadzieję, że do południa jakoś się przetrze, że będzie można wyjść na spacer. No, liście już spadają z drzew, już takie robią się przerzedzone, ale chciałam powiedzieć, że dzisiaj pogoda byle jaka od samego rana, cały czas mży. Nie ma jak wyjść na spacerek. Także nie za bardzo to wygląda. Zrobiło się szaro, buro i ponuro. Tak jak mówiłam we wczorajszym filmie, że tak będzie, żeby korzystać z pięknej pogody. Tak teraz jeden dzień i to się stało. Także, ale jeszcze miejmy nadzieję, że może się przetrze, że jeszcze wyjdę.
Witam się z Wami serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Wpadłam jak zawsze przywitać się z Wami, wypić herbatkę w Waszym miłym towarzystwie, zawsze to lepiej smakuje, i porozmawiać o tym i o owym. Pod moim wczorajszym filmem pani o niku Lana Banana, mam nadzieję, że nie pomyliłam, zapytała mnie, czy mogłabym zrobić Q&A, to znaczy pytania do mnie. Wy pytacie? Ja odpowiadam. No jak najbardziej jestem za, jeżeli macie taką ochotę zadawać mi pytania, jeżeli widzicie w tym sens, to dlaczegoż nie? To zadawajcie, ja postaram się odpowiedzieć na nie, zmontuję jakiś filmik i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także no, dziękuję za ten pomysł, fajny wyszedł, bardzo mi się spodobał. Słyszałam o tym właśnie, o takiej możliwości, oglądałam w niektórych filmikach. No być może i u mnie wyjdzie fajnie, zobaczymy. A teraz chciałabym z Wami porozmawiać na temat takiej magii. Co by było, gdybyśmy nagle tak na pstryknięcie mogli sobie wybrać? No ja wybrałam trzy opcje, no każdy może tak według swojego uznania. Zdrowie, bogactwo, wycieczki. Co byśmy wybrali? No ja obstawiam zdrowie, że większość z nas wybrałaby zdrowie. Bo cóż to znaczy bogactwo, gdy nie ma zdrowia? No nie cieszy. Nie cieszy, dlatego że no cóż, no po co nam bogactwo, gdy jesteśmy w takim stanie, że nie możemy po prostu je spożytkować. Ale w niektórych sytuacjach no, są pieniądze potrzebne, gdy na przykład jest jakieś leczenie, które wymaga jakiegoś no, leczenia za granicą, dajmy na to, i wtedy pieniądze są potrzebne, bo słyszy się tutaj o składkach, zbiera się na chore osoby, na chore dzieci. To w takich sytuacjach tak, to w takich sytuacjach te pieniądze są potrzebne. Chociaż nieraz słyszy się, że no są pieniądze, ale niestety choroba zrobiła takie Skutki poczyniła w organizmie, że po prostu, no, że jej pieniądze nie pomogły. No wycieczki, no wycieczki, no wycieczki fajne są oczywiście, no ale czy jeździmy na wycieczki, gdy nam zdrowie szwankuje? Też nie, bo to jest przemieszczanie z miejsca na miejsce, to trzeba mieć kondycję wbrew pozorom. To nie jest tak łatwo jechać i przemieszczać się, czy samolotami, czy autokarem, czy własnym pojazdem. Wszystko wymaga jakiejś energii od nas i zaangażowania, bo to trzeba załatwiać i hotele, jeżeli jedziemy indywidualnie i tak dalej. Także to nie jest takie łatwe i proste. No ale z drugiej strony popatrzcie, no czy po jakimś czasie pamiętacie wiele z takich wycieczek? Oglądacie zdjęcia, oglądacie filmy, które zrobiliście, czy ktoś wam zrobił. I czy wy wiele z tego pamiętacie? Umknęły gdzieś te zapachy, ta atmosfera, już tego nam nikt nie wróci. Po prostu jakieś takie sytuacje pojedyncze gdzieś utkwią w głowie i dopiero jak oglądamy te zdjęcia, to sobie przypominam, aha, to było tu, to było tu, to było tak. Także to wszystko jest takie ulotne, wszystko takie ulotne. A zdrowie? A zdrowie to jest właśnie nasz skarb. Dbajmy o nie, bo to po prostu jest nasze bogactwo. Także więc reasumując, wszystko jest dobre, wszystko by się chciało mieć, ale wtedy, gdy ma się zdrowie, bo byłaby sytuacja kapitalna, gdyby było i zdrowie, i bogactwo, i wycieczki, czy inne jakieś plany, zamierzenia, które chciałoby się wykonać. No ale to, no być może niektórzy szczęśliwcy tak mają, ale to naprawdę to nie jest takie łatwe i proste. Także dbajmy o zdrowie, bo mamy tylko jedno i musi nam służyć długie, długie lata. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Do zobaczenia. Na razie. Zakupy z koszyczka. Kalafior, ogórek zielony, 4 bułki grahamki, 3 papryki różnokolorowe, serek wiejski, papryka słodka, liście laurowe, majeranek, 3 pomidory, 4 jabłuszka, krakus, szynka gotowana. No i kupiłam jeszcze sobie dwie książki w takiej przyzwoitej cenie. 59 każda w promocji. Ja nieraz tak lubię w promocji sobie kupić. Ta właśnie mnie zaintrygowała. Zabawne losy pisarki, jej osobistego huna, a także smutna opowieść o odchodzeniu i starości. Może być bardzo, bardzo ciekawa ta książka. Druga. Jutro zaczyna się dziś. Roma Fischer.
Słowa i czyny ranią, lecz zawsze można zawrócić ku prawdziwej miłości. No, obiecująco to brzmi, także na jesienne wieczory taka książka w sam raz. Także tak wyglądają moje dzisiejsze zakupki. O, dopiero jest ostrość, bo coś tak za mgłą było. Te książki to mnie intrygują bardzo. Dzisiaj będzie taki delikatny obiadek. Zrobię delikatny rosołek na skrzydełkach drobiowych. Taki delikatny. Sporo warzyw, seler, pietruszka, marchewka. Do tego ugotuję makaron. Tak mi się zachciało takiego rosołku. Nieraz robię takie delikatne, bo lubię. Nieraz taki wywar do zupy delikatny zrobię, ale dzisiaj mam ochotę właśnie na taki delikatny w zasadzie bulion. Rosołek pomału się gotuje na takim wolnym ogniu. Dodałam liście laurowe, angielskie ziele i listki magi. Magę mam zamrożoną, więc do takich właśnie bulionów, rosołów to super sprawa. Pięknie pachnie, daje fajnego aromatu. No a później będzie pietruszka, natka. Także pomału się gotuje, tylko ugotować makaron i później będzie szybko dosyć rosołek. Rosołek ugotowany, pachnie. Ta maga dała taki piękny aromat. Pachnie jak nie wiem. A tu mam przygotowany już makaron ugotowany, no przygotowany już talerz z makaronem i z natką pietruszki na rosołek. Jaki aromat się unosi. Delikatny rosołek na skrzydełkach. Bardzo smaczny, aromatyczny. Nieraz sobie taki gotuję delikatny. Dzisiaj miałam właśnie ochotę na coś takiego delikatnego.